Paweł, ogromny owczarek niemiecki, zaczął spać na śniegu obok swojej budy. Po 3 godzinach obserwacji Michał, jego właściciel, postanowił dowiedzieć się, dlaczego tak się dzieje. To, co odkrył, było całkowicie szokujące. Michał był oszołomiony, gdy pies zawarczał na niego. Wychował Pawła od maleńkiego szczeniaka, a obaj byli najlepszymi przyjaciółmi. Kropka. Spróbował ponownie podejść do budy, lecz reakcja psa była identyczna. Paweł stanął między nim a budą, cicho warcząc, jakby ostrzegał, by Michał się nie zbliżał. Śnieg skrzypiał pod nogami mężczyzny, gdy zrobił krok w bok. W tym momencie Paweł przestał warczeć. Co tam masz, chłopcze? Zapytał cicho Michał.
Co ukrywasz?
Paweł merdał ogonem, a następnie opuścił głowę i podszedł do właściciela, jakby prosząc o głaskanie. Michał uznał, że konflikt został rozwiązany, więc zrobił krok w bok i zbliżył się do budy. Jednak Paweł znów zastąpił mu drogę i przybrał groźną postawę. Michał zrozumiał, że lepiej na razie zostawić psa w spokoju, bo to, co było w budzie, musiało być dla niego bardzo ważne. Wszystko zaczęło się latem poprzedniego roku, kiedy Michał, pasjonujący się stolarką, zbudował dla Pawła piękną budę. Miała zadaszenie i wystarczająco dużo miejsca w środku, by chronić psa przed śniegiem, który Michał spodziewał się na początku grudnia. I rzeczywiście, w grudniu spadł pierwszy śnieg. Na początku miesiąca temperatura spadła, a śnieg pokrył ziemię. Paweł instynktownie zrozumiał, że konstrukcja zbudowana przez Michała jest dla niego i szybko zamienił ją w swoją twierdzę. Wieczorem Michał spojrzał przez szczelinę między zasłonami w swojej sypialni i zobaczył, że Paweł leżał na werandzie budy, opierając głowę na przednich łapach, jakby był na straży. Przez godzinę padał lekki śnieg, a Michał postanowił jeszcze raz sprawdzić psa. Paweł wciąż leżał na werandzie budy. Na dworze panował siarczysty mróz, ale pies nie ruszał się z miejsca. Było to naprawdę dziwne. Następnego ranka Michał znów podszedł do budy. Paweł wstał na widok właściciela, lecz gdy Michał próbował podejść do wejścia do budy, pies ponownie stanął mu na drodze, tak samo jak poprzedniego dnia. Niemiecki owczarek spojrzał na swojego właściciela błagalnie, jakby chciał powiedzieć: proszę, nie próbuj znowu. Za każdym razem, gdy Michał zbliżał się do budy, rozlegało się ciche warczenie. Pies wyraźnie nie chciał, by Michał zajrzał do środka. Mężczyzna był zdezorientowany. Nie miał pojęcia, co myśleć o dziwnym zachowaniu Pawła, ale postanowił coś wymyślić. Szybko poszedł do kuchni. W środku wyjął stek z lodówki i zaczął kroić go na małe kawałki. To był ulubiony przysmak Pawła. Michał był pewien, że pies nie oprze się misce pełnej kawałków soczystego mięsa.
Jedyną trudnością było skłonienie Pawła, by wszedł do kuchni. Trzymając miskę w ręce, Michał wrócił na zewnątrz i zbliżył się do budy. Jak zawsze, Paweł podskoczył, by go powitać. Michał przykucnął, pogłaskał psa, a potem wyjął miskę zza pleców, pozwalając Pawłowi ją powąchać. Pies niemal eksplodował z ekscytacji. Nic nie sprawiało mu większej radości niż kawałki świeżego steka. Ale kiedy Michał odsunął się z miską i zawołał Pawła do kuchni, pies wydał się zdezorientowany. Zwykle dostawał smakołyki przy swojej budzie, a teraz właściciel chciał, by poszedł za nim do środka. Paweł spojrzał na budę i cicho zaskomlał. Po chwili zastanowienia podjął decyzję. Zaufał Michałowi i poszedł za nim do kuchni. Pies wbiegł za właścicielem, skacząc z radości i nie spuszczając wzroku z miski. Pierwsza część planu Michała została perfekcyjnie wykonana. Postawił miskę w odległym rogu kuchni i znów pogłaskał psa. Paweł zaczął jeść. Nie rzucił się na jedzenie jak wiele innych psów. Zamiast tego starannie delektował się każdym kawałkiem. Michał powoli wstał i zaczął wycofywać się tyłem do drzwi, nie spuszczając wzroku z psa. Paweł był pochłonięty jedzeniem. Michał wyszedł z kuchni i zamknął za sobą drzwi. Kiedy drzwi się zamknęły, Paweł zorientował się, co się stało. Zaczął drapać w drzwi i skomlać. Gdy zrozumiał, że Michał go ignoruje, pobiegł do salonu, gdzie przez duże okna mógł zobaczyć swoją budę. Ujrzał Michała idącego w jej stronę, co jeszcze bardziej go zaniepokoiło. Zawarczał i zaczął szczekać głośniej. Michał usłyszał hałas i spojrzał na psa w oknie. Czuł się źle, że musiał uciec się do podstępu, by odciągnąć Pawła od budy. Wydawało mu się, że zawodzi najlepszego przyjaciela. Ale wiedział, że robi to dla dobra psa. W budzie było coś, co wymagało jego uwagi i Michał musiał to sprawdzić, niezależnie od konsekwencji. Jak wcześniej, Paweł podskoczył, by go przywitać. Sergiusz przykucnął, pobawił się chwilę z psem, a potem wyjął miskę zza pleców i pozwolił Pawłowi ją powąchać. Pies niemal wyskoczył z siebie z ekscytacji. Nic nie sprawiało mu takiej radości, jak kawałki świeżego steka. Jednak gdy Sergiusz odszedł z miską i zawołał Pawła do kuchni, cała sytuacja wydała się psu podejrzana. Kropka. Zazwyczaj otrzymywał smakołyki przy swojej budzie, ale teraz właściciel chciał, by poszedł za nim do kuchni. Paweł był zdezorientowany. Spojrzał na swoją budę i cicho zaskomlał, jakby próbując zrozumieć, dlaczego coś się zmieniło. Potem, jakby decydując, że wszystko będzie w porządku, ruszył za Sergiuszem.
Wbiegł za nim do kuchni, radośnie podskakując, nie odrywając wzroku od miski. Pierwsza część planu Sergiusza została wykonana perfekcyjnie. Ustawił miskę na podłodze w rogu kuchni, upewniając się, że jest na widoku, i znów pogłaskał psa. Paweł zaczął jeść. Nie rzucił się na stek, jak zrobiłoby to wiele innych psów. Zamiast tego starannie żuł każdy kawałek, jakby chciał nacieszyć się smakiem. Było to coś, co zawsze wyróżniało Pawła, jego wyjątkowe podejście do jedzenia. Jednak Sergiusz wiedział, że to tylko chwilowe. Teraz przyszła pora na drugą część planu. Sergiusz powoli podniósł się. Poruszał się ostrożnie, cofając się tyłem do drzwi, nie spuszczając wzroku z psa. Paweł zupełnie go ignorował, zajęty jedzeniem. To była jego chwila szczęścia, a miska była wszystkim, co w tej chwili się liczyło. Mężczyzna wyszedł z kuchni i zamknął za sobą drzwi. Druga część planu zakończyła się sukcesem. Sergiusz skierował się w stronę budy. Jednak zanim zdołał do niej dotrzeć, Paweł zdał sobie sprawę z podstępu. Gdy tylko drzwi kuchni się zamknęły, pies zaniepokoił się. Zaczął drapać w drzwi i skomleć. Jego skomlenie było pełne niepokoju, jakby próbował powiedzieć: co się dzieje? Dlaczego nie jestem z tobą? Kiedy zdał sobie sprawę, że jego nawoływania nie przynoszą rezultatu, pobiegł do salonu. Tam znajdowały się duże okna, przez które mógł widzieć swoją budę i otoczenie wokół niej. Przez szybę zauważył, jak Sergiusz zmierza w stronę budy, trzymając coś w rękach. To jeszcze bardziej go zaniepokoiło. W jego oczach pojawił się błysk złości, a jego ogon, zwykle merdający w radości, teraz zamarł. Pies zaszczekał głośniej i skoczył na okno, próbując przyciągnąć uwagę swojego właściciela. Sergiusz usłyszał hałas dobiegający z wnętrza domu i odwrócił się. W oknie stał Paweł, patrząc na niego z wyrzutem. Jego spojrzenie mówiło więcej niż jakiekolwiek słowa. Było w nim rozczarowanie, zdziwienie i cicha prośba o wyjaśnienie. Sergiuszowi nie podobało się, że musiał zwabić psa do domu i tam go zamknąć. Czuł się, jakby zdradził swojego najlepszego przyjaciela, jakby naruszył zaufanie, które budowali od czasu, gdy Paweł był jeszcze szczeniakiem. Ale wiedział, że to było konieczne. Budę trzeba było naprawić. Dach przeciekał, a podłoga wymagała wzmocnienia. Gdyby Paweł tam został, prace byłyby niemożliwe. Sergiusz miał tylko nadzieję, że pies zrozumie to później, gdy znów będzie mógł cieszyć się swoim miejscem, jeszcze bardziej wygodnym i bezpiecznym niż wcześniej. Kiedy naprawy były już skończone, Sergiusz otworzył drzwi kuchni i zawołał psa.
Paweł przybiegł z impetem, jakby nic się nie wydarzyło, a jego złość szybko ustąpiła miejsca radości. Wbiegł na swoje miejsce, obwąchując każdy centymetr nowej budy. W końcu spojrzał na Sergiusza z wdzięcznością, merdając ogonem. Wszystko było dobrze. Zaufanie zostało odbudowane, a ich przyjaźń pozostała nienaruszona.